Taki problem. Czy z każdych trzech odcinków można zbudować trójkąt? A jak ja bym miała trójkąt, jak ja bym miała odcinek o długości 1 metra, 1 centymetra i na przykład 2 centymetrów. Czy mogę z nich zbudować trójkąt? Pewnie powiecie od razu, że na pewno nie, bo metrowy odcinek to jest dosyć długi i tamte dwa króciutkie nie dadzą rady dosięgnąć, żeby się razem spotkały. O, tu mam jeszcze jeden trójkąt, taki różowy. To jest, jaki to jest trójkąt? Trójkąt prostokątny, jak każda ekierka, różnoboczny. Różnoboczny. Gdyby to był odcinek jednometrowy, a jest krótszy, i teraz tu bym miała odcinek jednocentymetrowy i tutaj bym narysowała odcinek dwucentymetrowy, no to nie ma szans, żeby się te dwa odcinki spotkały i żebyśmy mogli z nich zbudować trójkąt. Czyli jakie warunki muszą być spełnione, żeby można było zbudować trójkąt z trzech odcinków? I ten warunek nazywa się nierównością trójkąta. Jeżeli ja bym miała odcinki, narysuję je. I bym się zapytała, czy możemy zbudować z nich, z tych trzech odcinków trójkąt, to należałoby zbadać, czy suma dwóch krótszych, krótszy jest A i B, bo C jest najdłuższy, czy suma dwóch krótszych jest większa od boku trzeciego. Czy suma dwóch krótszych jest większa od boku trzeciego? Widzimy tutaj, że na pewno te dwa odcinki dodane do siebie będą dłuższe od boku trzeciego. A tutaj dwa krótsze dodane do siebie, to by były 3 cm, nie są dłuższe od boku trzeciego, więc nie mogę zbudować z nich trójkąta. Tylko w takiej sytuacji mogę zbudować trójkąt z odcinków. Na przykład, gdybym miała odcinek 2-centymetrowy, 3 cm, i 5 centymetrowy. Czy mogę z tych trzech odcinków zbudować trójkąt? Pytanie. Żebym mogła zbudować trójkąt, to musi być spełniona ta nierówność, czyli suma dwóch krótszych musi być większa od boku trzeciego. Zatem spróbuję to policzyć. Dwa krótsze to są te. Czy 2 centymetry dodać 3 centymetry to jest więcej od 5 centymetrów. Pytam się, czy to jest więcej? Nie twierdzę, że tak jest, tylko pytam się, sprawdzam to. No i co mi wychodzi? 2 dodać 3 to by było 5 centymetrów i 5 centymetrów. Czy jest większe? Nie, są równe. To czy uda się zbudować trójkąt? Jakby wyglądał ten trójkąt? Może mogą być równe. Moi drodzy, jeżeli bym miała odcinek 5-centymetrowy, akurat rysuję. Odcinek 2-centymetrowy i 3-centymetrowy. Tu jest 2 centymetry, tutaj jest 3 centymetry, czyli tu jest 5 centymetrów. Czy powstał mi trójkąt? No nie, bo one dokładnie mają tyle, czyli musiałoby być chociaż troszkę więcej, wtedy by powstał nam trójkąt. Czyli tutaj jest odpowiedź nie i tutaj też jest odpowiedź nie. Nie można zbudować trójkąta z takich odcinków, bo suma dwóch krótszych nie jest większa od boku trzeciego. Jest równa, a ma być większa. To jest nierówność trójkąta. Chciałabym jeszcze przypomnieć, co to jest obwód. Obwód każdego wielokąta, więc również trójkąta, obliczamy, dodając wszystkie boki do siebie. Gdybyśmy wzięli jeszcze jeden przykład, powiedzmy 3 cm, 4 cm i 5 cm. Sprawdzam, czy mogę z tych trzech odcinków zbudować trójkąt. Suma dwóch krótszych 7 jest większa od boku trzeciego, czyli tu odpowiem tak. Jak to narysować? Mogę narysować. Najdłuższy bok sobie narysuję jako pierwszy, czyli 5 cm.
Jest. Teraz wezmę na cyrkiel drugi odcinek, drugi bok, obojętnie który, ale najlepiej zaczynać od tego najdłuższego, na przykład 4 cm. Wbiję nóżkę cyrkla w koniec odcinka 5-centymetrowego, narysuję łuk. Teraz wezmę na cyrkiel odcinek 3 cm. Jest. Wbiję nóżkę cyrkla w koniec, drugi koniec odcinka 5-centymetrowego i ten punkt będzie oddalony od końców odcinka najdłuższego o 3 tutaj centymetry, a tutaj o 4 od tego wierzchołka. Czyli mam odcinek, mam trójkąt narysowany, nawet konstrukcyjny, bo za pomocą cyrkla. Moi drodzy, gdybyście zechcieli sprawdzić, to jest trójkąt oczywiście różnoboczny, a pod względem kątów, jak on się nazywa? Trzeba by było sprawdzić. Te kąty są na pewno ostre. A ten? Zobaczcie. Otrzymaliśmy kąt prosty. Czyli to jest trójkąt prostokątny. Trójkąt prostokątny. Jak spotkacie takie liczby 3, 4, 5, to znaczy, że chodzi o trójkąt prostokątny, trójkąt pitagorejski na niego mówią. 5 cm, 3 cm i 4 cm. Ja bym chciała jeszcze obliczyć jego obwód, żebyśmy sobie przypomnieli i utrwalili, że obwód to jest suma, obwód każdego wielokąta i nie tylko wielokąta, bo okręgu i koła również. Obwód figury to jest suma długości jego boków, czyli 3 cm, dodać 4 cm, dodać 5 cm. No to będzie, moi drodzy, 9-12 cm wynosi obwód tego narysowanego trójkąta pitagorejskiego, bo Pitagoras zajmował się trójkątami, w szczególności prostokątnymi. Nawet stworzył całą szkołę i nie tylko sam się tym zajmował. Teraz bym chciała na razie odejść na chwilę od Pitagorasa, chociaż za chwilę wrócimy do twierdzenia Pitagorasa dotyczącego właśnie trójkąta prostokątnego, ale chciałabym, żebyśmy sobie spróbowali narysować wysokości w trójkącie. Co to jest wysokość? Otóż wysokość w trójkącie Albo wysokość trójkąta. Jest to odcinek, który łączy wierzchołek, podstawę, bok. Bok z bok lub prostą zawierającą bok z przeciwległym wierzchołkiem. Czyli jak? Narysujmy sobie jakiś trójkąt. Na początek niech to będzie trójkąt ostrokątny, jakiś tam dowolny. Nie mierzę boków. Ostrokątny to muszę tak. Dobra. Prawdę mówiąc, nie trzeba tego wycierać. Jak tu jest napisane, że co to jest wysokość trójkąta? Wysokość jest to odcinek, aha, czyli część prostej, który łączy bok, na przykład ten bok, obojętnie który bok, tak, obojętnie który, bo w trójkącie można narysować trzy wysokości, albo raczej każdy z boków, który łączy bok z przeciwległym wierzchołkiem. To jak ja bym sobie narysowała na przykład ten bok na czerwono, bo chcę o tym boku z Wami porozmawiać, to gdzie jest wierzchołek przeciwległy do tego boku? Naprzeciw tego wierzchołka na pewno nie leży ten wierzchołek, bo ten jest końcem tego czerwonego odcinka. Ten też jest końcem czerwonego odcinka. Naprzeciw leży ten wierzchołek. Bok mam połączyć z przeciwległym wierzchołkiem, ale <clears throat> koniecznie pod kątem prostym.
Specjalnie napisałam to na czerwono, żebyście zapamiętali, że musi być pod kątem prostym. No to muszę wziąć ekierkę. W ekierce tu jest kąt prosty. Ten bok połączyć z tym wierzchołkiem pod kątem prostym. Tu jest kąt prosty. Czyli na jednej przyprostokątnej musi leżeć mój bok, a na drugiej przyprostokątnej ekierki musi leżeć przeciwległy wierzchołek. Narysuję to linią przerywaną. Dobrze. Tutaj był ten kąt prosty z ekierki. Czyli to jest bok, nazwijmy go literką A, to był przeciwległy wierzchołek, to to jest wysokość opuszczona na bok A. Wysokość zwykle oznaczamy literką H z angielskiego. Opuszczona na bok A to napiszę HA. Teraz popatrzcie, bo ja bym chciała narysować wysokość opuszczoną na bok zielony. Ten bok narysuję sobie na zielono i będę chciała na ten bok opuścić wysokość, bo w trójkącie można narysować trzy wysokości. Tylko najpierw muszę wiedzieć, gdzie jest przeciwległy wierzchołek. Przeciwległy leży naprzeciw tego boku, czyli tu jest zielony wierzchołek. Teraz muszę narysować wysokość, czyli odcinek, który będzie łączył ten bok z przeciwległym wierzchołkiem pod kątem prostym. Ekierka jest, tu jest kąt prosty, na jednej przyprostokątnej bok, na drugiej przyprostokątnej wierzchołek. Rysuję linią przerywaną. Może być przerywana, ale mogłaby być też nie być. To jeżeli byśmy zielony bok nazwali literką B, tutaj był kąt prosty od naszej ekierki, to to jest wysokość opuszczona na bok B, to będzie się nazywała HB. Teraz mam jeszcze ten odcinek, który jest narysowany ołówkiem. Przeciwległy wierzchołek do tego boku to będzie ten, a chcę narysować wysokość, czyli odcinek łączący podstawę, czyli ten ołówkowy, z przeciwległym wierzchołkiem pod kątem prostym. To będzie tak.
Jest. Ten bok niech się nazywa C. Tu była ekierka z kątem prostym, a to jest wysokość, czyli odcinek łączący bok, czyli podstawę, z przeciwległym wierzchołkiem pod kątem prostym. Bok się nazywał C, wysokość została opuszczona na bok C. Zwróćcie uwagę, że wysokości przecięły nam się w jednym punkcie. Jak będziecie rysować wszystkie wysokości w trójkącie, to jak będzie dobrze, to będzie znaczyło, że będą się musiały przeciąć w jednym punkcie. To był trójkąt ostrokątny. A spróbujmy sobie teraz narysować trójkąt prostokątny. Mogę na przykład obrysować ekierkę. Ta ekierka jest trójkątem oczywiście prostokątnym. I spróbujemy sobie narysować wysokości w tym trójkącie. Jeszcze kawałeczek. I teraz tak. Nazwijmy sobie boki. Niech ten się nazywa A, B i C. Trójkąt ten był ostrokątny. Teraz będzie trójkąt prostokątny. Tu jest kąt prosty, tak? Najpierw bym chciała opuścić wysokość z boku A, czyli ten sobie narysuję na czerwono bok. Szukam przeciwległego wierzchołka. To jest wierzchołek przeciwległy. Teraz połączę czerwony bok z przeciwległym wierzchołkiem pod kątem prostym. Tu są przyprostokątne, tu jest kąt prosty, czyli tak przykładam. I narysuję przerywaną linią. Tutaj była ekierka, tu był kąt prosty. Ta wysokość się nazywa HA, bo jest opuszczona na bok A. A teraz spróbujmy spojrzeć na bok B. Bok B narysuję sobie na zielono.
Gdzie jest przeciwległy wierzchołek? Przeciwległy do tego boku jest ten wierzchołek. Ale jak narysować wysokość? Wysokość jest to odcinek, który łączy bok z przeciwległym wierzchołkiem pod kątem prostym. Przecież odcinek C jest odcinkiem, który łączy bok z przeciwległym wierzchołkiem pod kątem prostym. Czyli to jest nasza wysokość. Czyli bok C to jest to samo, co wysokość opuszczona na bok B. Zgadzacie się? Bok B, przeciwległy wierzchołek, odcinek, który łączy przeciwległy wierzchołek z bokiem pod kątem prostym. A teraz odcinek C, przeciwległy wierzchołek jest ten. A gdzie jest odcinek, który łączy bok ten, bok C z przeciwległym wierzchołkiem pod kątem prostym? To jest ten odcinek pod kątem prostym. Czyli, że bok B i odcinek opuszczony na bok C, wysokość opuszczona na bok C, to jest to samo. No tak, ale mówiłam, że mają się przecinać w jednym punkcie. Jak są dobrze wykreślone wysokości, to przecinają się w jednym punkcie. A tutaj? A tutaj się przecinają. Jedna wysokość, druga wysokość i trzecia wysokość. Przecinają się w wierzchołku kąta prostego. A teraz trójkąt rozwartokątny. I spróbujemy wykreślić wysokości. Ten bok weźmiemy na czerwono. W tym momencie to będzie nasza podstawa. Przeciwległy wierzchołek. Wysokość pod kątem prostym jest. Tu jest kąt prosty. Teraz będzie zielony bok.
Przeciwległy wierzchołek. Jak połączyć zielony bok z przeciwległym wierzchołkiem pod kątem prostym? Nie ma takiej możliwości. No właśnie, trzeba by było wrócić do określenia wysokości. Tam w nawiasie zapisałam, że połączyć bok lub jego przedłużenie z przeciwległym wierzchołkiem. Ale w którą stronę przedłużyć ten bok? No w tą, gdzie mam przeciwległy wierzchołek. Przyłożę sobie. Może ołóweczkiem narysuję przerywaną linią, że to jest przedłużenie boku zielonego. I teraz przyłożę ekierkę i narysuję wysokość opuszczoną na zielony bok, przerywaną zieloną linią. Aha, czyli tak, zielony bok, wysokość opuszczona na zielony bok. Czerwony bok, wysokość opuszczona na czerwony bok. To jeszcze by trzeba było narysować niebieski bok i wysokość opuszczona na niebieski bok. Znowu nie mogę, więc muszę przedłużyć bok. Nie mogę połączyć tego punktu z tym odcinkiem pod kątem prostym, więc przedłużę ten bok w tę stronę, gdzie jest wierzchołek. Przyłożę ekierkę. Jest. I to będzie wysokość. Tu był kąt prosty, a to będzie bok niebieski, a to jest wysokość opuszczona na bok niebieski. Ale wysokości miały się przeciąć pod kątem, miały się przeciąć w jednym punkcie. Albo wysokości, albo ich przedłużenia. No i teraz będzie chwila prawdy, czy nam się udało, czy rysunek jest zrobiony dokładnie. Przedłużam tę wysokość. Dlaczego nie w drugą stronę? Bo nie miałoby szansy się przeciąć. Teraz ten bok przedłużam. Tą wysokość znaczy się, a nie bok. I teraz jeszcze ten.
Tę wysokość ostatnią. No, prawie idealnie. Wysokości przecięły się w jednym, przedłużenia wysokości przecięły się w jednym punkcie. Czemu wysokości są takie ważne? Dlatego, że gdy obliczamy pole trójkąta, to należy, obwód wiemy, trzeba wszystkie boki do siebie dodać, ale kiedy obliczamy pole trójkąta, to należy pomnożyć bok razy wysokość opuszczoną na ten bok, więc na przykład bok A razy wysokość opuszczoną na bok A podzielona przez 2, albo bok B razy wysokość opuszczona na bok B podzielona przez 2, albo bok C razy wysokość opuszczona na bok C. Jeżeli te boki dotyczą, mamy trójkąt o bokach A, B i C i wysokości opuszczono odpowiednio na te boki, to pole jest zawsze tą samą wielkością. I dlatego między nimi zapisałam znaki równości. Pole trójkąta o bokach ABC. Jeżeli mam trójkąt o bokach ABC, nie dotyczy tego, bo gdyby dotyczył tego, to by było C razy HC podzielone przez 2, Z razy HZ podzielone przez 2, N razy HN podzielone przez 2. To by dotyczyło tego trójkąta. Ale co to by było? Pole. Pole, czyli ta powierzchnia, którą teraz zamalowuję, to jest właśnie pole. I dlatego, jeśli liczymy je jednym z trzech sposobów, bo mamy trzy wysokości, więc trzy sposoby na obliczenie pola trójkąta, wówczas zwróćcie uwagę, że powierzchnia, czyli pole, w matematyce powierzchnia i pole to są te same określenia, P, to jest zawsze tyle samo, bo czy patrzę z tej strony, czy z tej, czy z tamtej, to powierzchnia, czyli pole naszego trójkąta jest tą samą liczbą, dlatego miałam prawo postawić znak równości. Przy czym trójkąt miał mieć boki A, B i C, czyli niekoniecznie do tego rysunku.